Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Golf Wulkanowy. W tym filmiku po raz drugi zaprezentuję komputer stacjonarny, retro komputer, mały, biały, z płytą główną marki MSI, modelu MS-6340 wersja 3. Zainstalowałem w tym Windowsa XP Professional, bo w tym był Windows Millennium Edition, a pamięć RAM, bo do wymiany był tylko pamięć RAM. Procesora nie mogłem kupić, bo nie mam tyle kasy niestety. I nie mogłem nigdzie znaleźć takiego odpowiedniego procesora do tego komputera stacjonarnego. Do tego. Pamięć RAM był 128 MB. Teraz wymieniłem na 512 MB. Ja chciałem, żeby był 1 GB, ale żaden system operacyjny nie uruchamiają się, ani nawet instalator systemu Windows, na przykład XP. A mi Edition się udało uruchomić instalację, ale nie udało się instalować. Więc musiałem wymienić na 512 MB. Tak maksymalnie obsługuje ta płyta główna. Niestety. SDRAM 133 MHz. PC 133. Ale zanim to jeszcze pozdrawiam wszystkich moich ulubionych widzów. A są to niniejsi moi ulubieni znajomi. Pozdrawiam Krystiana Kiszna 395, którego nie ma na YouTube. Pozdrawiam Pawła Wiskiego Gamera. Pozdrawiam Janusza Jasielskiego. Pozdrawiam Tomasza Amatora i pozdrawiam także Audio B32. I to tyle. No dobra, a teraz nie przedłużając wam zbędnego balastu, zapraszam was do oglądania tego filmiku. No dobra, to teraz pokażę wam, jak to działa. Najpierw włączę głośniki, monitor i komputer. Wesoło trymoszep. I tu jest 512 MB, tu się pojawiło.
Tu jest ładowanie, niestety. Tu się tak pojawia, bo to jest stary komputer niestety. Windows XP. Bo to jest niestety retro komputer. Poczekamy, aż się jeszcze uruchomi. Zapraszamy. No już mamy system Windows XP uruchomiony. Zamkniemy, bo to nie jest niepotrzebny, bo ja chciałem zainstalować oprogramowanie antywirusowe, ale ten komputer żadnych antywirusów nie można zainstalować, ponieważ procesor AMD Duron 8 MHz jednordzeniowy nie obsługuje żadnych programów antywirusowych. Niestety. Na tym komputerze stacjonarnym w ogóle. Zacznijmy najpierw od Via Audio Desk, Efekt, Equalizer. Włączamy equalizer, ustawimy na ten, może na Bass Boosted. O, bo tak właśnie ustawiłem. No dobra, zamykamy panel sterowania audio. No dobra, zobaczmy w mój komputer. Dysk twardy HDD ma tylko 20 GB, a pojemność to jest 18,9 GB, a wolne miejsce zostało tylko 9,43 GB. Tu mamy stację dyskietek i dwa napędy DVD, CD. Dwa napędy są. Zamykamy mój komputer. Teraz zobaczmy w właściwości. Tutaj mamy system Windows XP Professional wersja 2002, dodatek Service Pack 3, a komputer to jest procesor AMD Duron 800 MHz, procesor 802 MHz, a pamięć RAM to jest 512 MB. Zobaczmy sprzęt, menedżer urządzeń, a karta graficzna to jest Nvidia GeForce 2 MX 100-200. Karty sieciowe to jest karta Realtek RTL 8139 Family PCI Fast Ethernet NIC. A tutaj mamy kartę dźwiękową Controller VAC 97 Audio WDM.
A tutaj mamy tylko jednordzeniowy procesor AMD Duron 800. Stacja dyskietek, a dysk twardy HD to jest Samsung SV 2042H, a drugi dolny napęd to jest LG CD-ROM CD CRD 8522B, a na górze to jest Lite On DVD RW SOHW 16735 i to wszystko na tym menedżerze urządzeń. No dobra, to teraz zobaczmy w menedżer zadań. Procesy. No nie, wydajność. Tak, wydajność. Tutaj mamy użycie procesora 4, 1%, 2. Tutaj mam historię użycia procesora CPU. A tutaj jest użycie pliku stron pamięci RAM. 109 MB zajęty. Zużyty. No dobra. Zamykamy. Sprawdzimy jeszcze głośność. Tutaj mamy Nvidia Settings. Tu mamy rozdzielczość ekranu. Tu mamy częstotliwość odświeżania. Kolor ekranu. Rotację i korektor koloru. I korekcja koloru. A zobaczymy jeszcze raz ten audio. Głośnik. Tu nic nie ma. Tu mamy mikser. Tu mamy playback i recording. Tu nic nie ma. Tu mamy efekt. Tutaj mamy equalizer. A tutaj jest podłączony z... Na przykład głośniki są podłączone tylko. Podłączone pod zielone. Pokazuje, że niebieskie, a jest zielone. Na dole, na samym dole. Tutaj mamy podłączone, tutaj są złącza trzy. Front zielony to jest podłączone głośniki. Podłączone, a tu się podłącza wejście AUX i się podłącza mikrofon. I informacje. Ale dobra, zamykamy teraz.
No dobra. Teraz pokażę wam te zainstalowane gry. Tutaj mam najpierw tutaj mamy Trackmania Transforowe, tylko to prawie działa do PS, tylko niestety nie płynnie. Czeski Raj to gorzej działa. Fodracing 2 to działa do PS, ale nie płynnie. Pingwiny Kelvin płynnie działa. Need for Speed 3 Hot Pursuit to jak włącza, uruchamiam grę, to niestety tylko czarny ekran. Niestety. EPSXE mam dobrze działa, prawidłowo. Sami Suricate dobrze działa. Dino Lake 3D. IC Land, ale niestety obrazy się ścinają. Ten do Kangurek Kao Drunda 2 dobrze działa. Sid Nicolas, Toby Helion i It's Lady Bubble. Zobaczmy jeszcze przeglądarkę internetową. Mozilla Firefox. YouTube niestety nie działa, bo ja sprawdziłem i niestety jak włączę w YouTube, to niestety skrypt, strona się zawiesza. I co jest właśnie problem? Najpierw zobaczmy w grafikę. Niech będzie ratusz w Poznaniu. O, jest ratusz w Poznaniu. Tutaj zobaczmy w grafikę. A tutaj jest ratusz w Poznaniu. Niech będzie ten, może ten, nie. No dobra. Zobaczmy, weźmy wszystko. YouTube. No i zobaczcie, jaki jest problem z YouTube. Poczekamy chwileczkę. No i widzicie, zawiesza się ta strona YouTube. Kontynuujemy. Niestety skrypt nie odpowiada. Zajęty jest. Albo przestał odpowiadać. No i widzicie, jaki problem jest?
Nie mogę nawet żadnych filmików ani piosenek mi słuchać w ogóle. Dobra, przerwijmy skrypt. Zamykamy YouTube, przeglądarkę internetową w ogóle. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. I jeszcze powiem, jak Windows, ja jeszcze był wtedy Windows Millennium Edition 128 MB pamięci RAM. Nie mogłem zainstalować żadnej przeglądarki internetowej, nawet Mozilla Firefox, nawet najstarszą, bo Windows Millennium Edition niestety nie istnieje ta przeglądarka internetowa, Mozilla Firefox. Teraz Transforowe i czeski Red nie starczyło, nie, musi być wymaganym sprzętowym musi być, a nie mogłem zainstalować, bo jeszcze będzie gorzej i może być blue screen. A Foracing 2 zainstalowałem na Windows Millennium Edition. No niestety same problemy były. Musiałem odinstalować. Pingwiny Kevin dobrze, dobrze działa, tylko nie płynnie. PSX to jakie problemy były. Działa, ale były same problemy. Nie mogłem się skupić na tym graniu niestety. Sami Suricate dobrze działał, Dino Lake 3D, IC Land, a z tym był też problem. Z Kangura i Karuk na 2 demo. Sydney Nicolas dobrze działał, Tobias Helion, a Iceli Double Demo to niestety też był problem, bo to jakieś ślady na ekranie się pojawił niestety. I to jest właśnie problem. I to był właśnie problem. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Wyłączamy teraz komputer. A jeszcze chwilę. I VLC Media Player też nie mogłem zainstalować, bo też był błąd. O, działa, ale teraz, a na tym Windowsie XP działa, tylko że niestety obraz się ścina. I to jest właśnie problem. Ale za to Windows Media Player dobrze działa na Windows XP i na Millennium Edition też dobrze działa, ale tylko audio niestety. Tylko audio. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Wyłączamy teraz komputer. Teraz się komputer wyłącza. Zrób tryb oszczędny. Głośniki i monitor.
No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał się mój jakże przefajny filmik o tym komputerze stacjonarnym, retro komputerze MSI MS-6340 wersja 3 z Windows XP Professional, to wiecie, co robić. Dawajcie łapki w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej bieżący z moim filmikami na moim kanale Golf Wulkanowy. No i co, ja wam dalej nie będę przedłużał czasu spędzonego z rodziną i znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa.